Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od dalszych spadków na głównej parze walutowej, czyli umocnieniem, czyli umocnieniem dolara. Jest to pokłosie kolejnych informacji napływających zza oceanu. Wczoraj między innymi prezydent U S A Barack Obama nominował Janet Yellen na przyszłego prezesa Fed, która obecnie pełni funkcję prezesa, wiceprezesa tej instytucji. Ponadto poznaliśmy minutki z ostatniego posiedzenia F O M C, które, przypomnijmy, zakończyło się utrzymaniem programu Q E trzy na niezmienionym poziomie. Dowiedzieliśmy się między innymi, że większość członków jest za rozpoczęciem ograniczenia skupu aktywów już w tym roku, a za jego zakończeniem do połowy, mm, przyszłego roku. Dziś w kalendarzu nie mamy wiele istotnych figur makroekonomicznych. Najważniejszą z nich będzie cotygodniowa liczba nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych z U S A. Uwagę rynku powinny też przykuć wystąpienia przedstawicieli banków centralnych. Obecnie główna para walutowa jest wyceniana na jeden trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A na gruncie analiz technicznej zbliżamy się do wsparcia w okolicach jeden trzydzieści cztery siedemdziesiąt. Nasza waluta rozpoczyna dzisiejszą sesję od stabilizacji notowań. Dolar kosztuje trzy dziesięć P L N, zaś euro cztery dziewiętnaście P L N. Jednak jak wspominaliśmy już wcześniej, nasza waluta nadal może pozostawać pod presją podażową. Dziś nie mamy żadnych odczytów z naszego kraju. Jedyna w tym tygodniu figura makroekonomiczna z naszego kraju pojawi się dopiero jutro i będzie to bilans płatniczy za sierpień. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.